Dzień dobry. Nazywam się Filip Biały. Chciałbym opowiedzieć dziś o sztucznej inteligencji i o tym, czy może być ona etyczna, a także o tym, dlaczego sama etyka nie wystarczy, żeby rozwiązać nasze współczesne problemy z technikami cyfrowymi. Dlaczego jest to ważne? Banalne jest stwierdzenie, że żyjemy w epoce cyfrowej. Powiem zatem nieco inaczej. Żyjemy w epoce cyfryzacji, w której nasza codzienność ulega coraz szybszej transformacji, zgodnie z logiką funkcjonowania technik cyfrowych. Proces ten niesie z sobą wiele pozytywnych zmian. Wywołuje jednak także szereg negatywnych skutków ubocznych. Zasadniczy dziś problem dotyczy tego, że w powszechnej świadomości zmiana technologiczna oraz postęp społeczny bywają z sobą mylone. Często wydawać się może, że tylko dlatego, że dysponujemy coraz bardziej potężnymi rozwiązaniami technicznymi, nasze życie staje się lepsze. Czy jednak tak jest w istocie? Przecież z faktu, że co roku możemy kupić smartfon z jeszcze szybszym procesorem i coraz większą liczbą aparatów fotograficznych, nie wynika jeszcze, że nasze życie indywidualne oraz społeczne ulega polepszeniu. Dziś to właśnie w debacie na temat skutków zastosowania sztucznej inteligencji pojawiają się chyba wszystkie najistotniejsze argumenty na temat społecznych konsekwencji rozwoju techniki. Sztuczna inteligencja budzi ogromne nadzieje i pozwala dokonywać przełomowych odkryć i wynalazków, chociażby w zakresie medycyny. Wywołuje jednak także wielkie obawy. Dziś skupię się na obawach, po to, żeby niektóre z nich rozwiać, przede wszystkim jednak po to, aby na niepożądane skutki zastosowania sztucznej inteligencji uwrażliwić. Czy rzeczywiście sztucznej inteligencji trzeba się bać? Zdaniem niektórych współczesnych wizjonerów jest ona zagrożeniem większym od broni jądrowej.
I'm really quite close to, I'm very close to the cutting edge in AI, and it scares the hell out of me. It's capable of vastly more than almost anyone knows, and the rate of improvement is exponential. We have to figure out some way to ensure that the advent of digital superintelligence is one which is symbiotic with humanity. I think that's the single biggest existential crisis that we face, and the most pressing one. I think the danger of AI is much greater than the danger of nuclear warheads by a lot.
Elon Musk to oczywiście geniusz, dzięki któremu można dojechać dziś w godzinę koleją Hyperloop z Los Angeles do San Francisco. To człowiek, który wysłał w kosmos samochód sportowy, a także ten, który stwierdził kiedyś, że świetnym pomysłem jest sprzedawanie ludziom miotaczy ognia. Może zatem nie jest on najbardziej wiarygodnym źródłem informacji. Jednak przed zagrożeniem ze strony sztucznej inteligencji ostrzegał krótko przed śmiercią wybitny astrofizyk Stephen Hawking.
When you watch software engineers and machine learning experts at work, as they have been on this project, how far along the path to artificial intelligence do you think we are?
The primitive forms of artificial intelligence we already have have proved very useful. But I think the development of full artificial intelligence could spell the end of the human race. Once humans develop artificial intelligence, it would take off on its own and redesign itself at an ever-increasing rate. Humans, who are limited by slow biological evolution, couldn't compete and would be superseded.
Czego obawiał się Hawking? Mówił on o tak zwanej eksplozji sztucznej inteligencji. Jeśli uda nam się skonstruować maszynę, która będzie inteligentniejsza od nas, może być ona ostatnim wynalazkiem ludzkości. Dlaczego? Ponieważ taka maszyna będzie potrafiła sama siebie doskonalić, albo po prostu będzie umiała konstruować jeszcze bardziej inteligentne maszyny. Nie będzie ona potrzebowała człowieka i nie mamy żadnych gwarancji, by przyjmować, iż nie będzie ona chciała ludzkości po prostu się pozbyć. Taką przyszłą, samodoskonalącą się, ponadludzką sztuczną inteligencję określa się mianem superinteligencji. Powstają na jej temat książki i toczą się burzliwe debaty. Zmierzają one do upewnienia się, że pojawienie się superinteligencji nie zagrozi naszemu istnieniu bądź sprowadzeniu ludzkości do roli poddanych maszyny. Brzmi przerażająco? Oczywiście, od razu przychodzą nam do głowy znane z kultury popularnej przykłady złowrogich maszyn, które zwróciły się przeciwko człowiekowi. Komputer HAL z Odysei Kosmicznej, mordercze cyborgi z serii o Terminatorze, hodująca ludzi symulacja z filmu Matrix. Przykłady można mnożyć. A jednak nie chcę mówić tutaj o fantastyce naukowej. Dlatego uspokajam. Złowroga superinteligencja jeszcze nie istnieje i długo można by opowiadać, dlaczego jej pojawienie się jest raczej kwestią dalekiej przyszłości. Nie oznacza to jednak, że nie powinniśmy myśleć o takim scenariuszu. Jeśli jednak poprzestaniemy na science fiction, możemy nie dostrzec bardzo istotnych problemów, które związane są z obecnie istniejącą, o wiele mniej spektakularną wersją sztucznej inteligencji. Dzisiejsza sztuczna inteligencja określana jest mianem słabej bądź wąskiej, dlatego że jest ona wyspecjalizowana w rozwiązywaniu bardzo wąskich, konkretnych problemów. Opiera się ona na technikach, które nazywa się uczeniem maszynowym. To pojęcie oznacza z kolei proces, w wyniku którego komputery, a raczej pewne modele obliczeniowe, uczą się rozpoznawania prawidłowości w dużych zbiorach danych. Zgadzam się, brzmi to zdecydowanie mniej ekscytująco niż zabójcze roboty. Nikt jednak nie obiecywał nam, że apokalipsa będzie spektakularna. Podwaliny pod uczenie maszynowe stworzył słynny brytyjski matematyk Alan Turing. W 1950 roku napisał on w tekście Maszyny liczące a inteligencja, że zamiast tworzyć komputery, które od razu cechowałaby dorównująca ludzkiej inteligencja, powinniśmy spróbować skonstruować program symulujący umysł dziecka, które w procesie edukacji zdobywa wiedzę o świecie. Myśl Turinga podjęli naukowcy w kolejnych dekadach. W początkowej fazie rozwoju sztucznej inteligencji naukowcy próbowali uczyć maszyny myślenia poprzez wprowadzanie do nich pewnych reguł. Mieli nadzieję, że jeśli takich reguł wprowadzi się do pamięci komputera dostatecznie wiele, doprowadzi to w pewnym momencie do sytuacji, w której maszyny zaczną myśleć tak jak ludzie.
Ta strategia okazała się nieskuteczna i przez długie dekady badania nad sztuczną inteligencją przebiegały powoli i bez wyraźnych sukcesów. Dopiero na początku drugiej dekady XXI wieku, dzięki wzrostowi mocy obliczeniowej, coraz lepszej dostępności olbrzymich zbiorów danych, a także powstaniu nowych algorytmów i modeli dokonał się zasadniczy zwrot w rozwoju sztucznej inteligencji. Zamiast uczyć maszyny reguł, zaczęto posługiwać się modelami opartymi na statystyce i prawdopodobieństwie. Co więcej, powrócono do dawno wymyślonej, lecz wcześniej technicznie niemożliwej do realizacji idei sztucznych sieci neuronowych. Zaczęto projektować sztuczną inteligencję tak, by jej działanie przypominało procesy przebiegające w ludzkim mózgu. Doprowadziło to do wynalezienia nowego, potężnego rodzaju uczenia maszynowego, które nazywa się uczeniem głębokim. Żeby zrozumieć różnicę pomiędzy starym a nowym podejściem, przypomnijmy sobie, jak wyglądać może proces nauki języka obcego. W naszych szkołach polega on bardzo często na przyswajaniu sobie reguł gramatycznych nowego języka, w nadziei, że ich poznanie pozwoli na opanowanie samego języka. W teorii brzmi to dobrze, jednak w praktyce prowadzi do sytuacji, w której zamiast sprawnie mówić w danym języku, blokujemy się i zastanawiamy się, czy używamy właściwego czasu gramatycznego albo czy właściwie odmieniamy słowo posiłkowe przez przypadki. Dlatego lepsze jest drugie podejście, które polega na uczeniu się na podstawie rzeczywistych przykładów. Kiedy słuchamy języka obcego i widzimy jego zastosowanie w praktyce, przyswoimy go sobie o wiele szybciej. Podobnie jest ze współczesną sztuczną inteligencją. Uczy się ona poprzez dostarczone jej przykłady. Jeśli chcemy, by potrafiła ona rozpoznać, że na pokazanym jej zdjęciu znajduje się żyrafa, musimy najpierw pokazać jej obrazy tysięcy żyraf, które będą opisane właśnie jako żyrafy. Dopiero na podstawie analizy zawartości tych obrazów algorytm nauczy się z pewnym prawdopodobieństwem rozpoznawać żyrafy na zdjęciach, których wcześniej nie widział. Tak wygląda proces uczenia maszynowego, nazywanego uczeniem pod nadzorem. Współczesna sztuczna inteligencja potrafi jednak odszukiwać prawidłowości w danych bez udziału człowieka. Wciąż opiera się przy tym na statystyce i prawdopodobieństwie. I choć oznacza to, iż sztuczna inteligencja nie myśli w takim sensie, w jakim myślimy my, że nie ma świadomości podobnej do naszej świadomości, przykłady jej zastosowania muszą budzić podziw.
It has a camera, so it's seeing the same thing I'm seeing. Information is being fed into a computer, which is doing billions of calculations and telling me that's the tumor, that's not the tumor.
Right now it detects breast cancer and prostate cancer, but it could also work on any other cancer type that we train models for. The knowledge that you're getting when the microscope points out cancer to you is the knowledge of many pathologists who contributed to training the machine learning model.
We had a team of pathologists that went through thousands of images, teaching the computer what cancer cells look like.
I think it has been very effective at locating areas of concern. It's like getting a second opinion.
It's going to make the doctors much quicker. They're going to make them better, which is going to overall benefit the patient.
Skoro jednak jest tak świetnie i sztuczna inteligencja pomaga, dosłownie w leczeniu raka, skąd biorą się powody do niepokoju? Po pierwsze, obawy może budzić samo tempo, w jakim dokonywane są postępy w zakresie uczenia maszynowego. Przełomem w postrzeganiu współczesnej wersji sztucznej inteligencji było w 2016 roku zwycięstwo programu AlphaGo nad Lee Sedolem, światowym arcymistrzem w Go, grę zwaną też chińskimi szachami. Jest to gra wielokrotnie trudniejsza od tradycyjnych szachów i wydawało się, że minie jeszcze wiele dekad, zanim maszynie uda się pokonać człowieka. Krótko po sukcesie AlphaGo firma DeepMind ogłosiła powstanie modelu AlphaZero, który potrafił sam, bez ludzkiej pomocy, nauczyć się grać w rozmaite gry na ponadludzkim poziomie. Dla wielu osób obserwujących te wydarzenia był to sygnał, że należy zacząć się bać. Skoro bowiem sztuczna inteligencja w tak krótkim czasie zdolna była przewyższyć umiejętności ludzi specjalizujących się w niezwykle wymagającej intelektualnie dyscyplinie, być może za moment zacznie nas przewyższać we wszystkich możliwych domenach. To pierwszy powód do niepokoju, który jednak znów wiąże się z widmem superinteligencji, od której zaczęliśmy. Jest jednak i drugi, według mnie znacznie poważniejszy powód do zaniepokojenia. Chodzi o to, że praktyczne zastosowania uczenia maszynowego zaczęły prowadzić do poważnych dylematów etycznych, prawnych i politycznych. Najbardziej klasycznym przykładem problemów ze sztuczną inteligencją są chyba tak zwane pojazdy autonomiczne. Od kilku dekad firmy motoryzacyjne próbują stworzyć samochody, które mogłyby poruszać się bez udziału kierowcy. Wspomniany już Elon Musk od wielu lat zapowiada, że zaczną one dominować na naszych drogach już za rok, no najwyżej półtora roku. A że tak się nie dzieje? Cóż, wizjoner, którego wizja się spełni, przestałby być wizjonerem. A poważnie, mimo ogromnych środków przeznaczonych na budowę kolejnych prototypów, pojazdy autonomiczne wciąż jeszcze są bardzo rzadkim widokiem. Dlaczego? Między innymi dlatego, że wciąż nie udało się rozwiązać istotnych dylematów związanych z zachowaniem się takiego pojazdu w sytuacji wypadku drogowego. Wyobraźmy sobie sytuację, w której przed maską samochodu pojawia się niespodziewanie pieszy albo grupa pieszych. Na zahamowanie jest już za późno, a po obu stronach drogi znajdują się barierki. Komputer sterujący pojazdem autonomicznym musi podjąć szybką decyzję. Czy powinien zaryzykować życie pasażera i uderzyć w barierkę? A może powinien dokonać rachunku, jeśli liczba osób w samochodzie jest większa od liczby osób na drodze, przejechać nieuważnych przechodniów. Niektórzy badacze twierdzą, że stworzenie jednego uniwersalnego rozwiązania tej kwestii może być niemożliwe. Z kilku względów. Po pierwsze, w różnych miejscach świata ludzie kierują się różnymi zasadami etycznymi. W niektórych kulturach akceptowalne byłoby uprzywilejowanie pasażera kosztem pieszego. W innych z kolei to piesi jako słabsi powinni podlegać większej ochronie. To oznacza, że nie tylko prawo, które regulowałoby wykorzystanie pojazdów autonomicznych, lecz także reguły zaimplementowane w tych pojazdach musiałyby być odmienne w zależności od państwa. Wiedzie to do nieomal absurdalnych pytań. Na przykład, czy komputer pokładowy powinien aktualizować owe reguły z chwilą przekroczenia granicy między dwoma państwami?
Co więcej, pojazdy autonomiczne uczą się rozpoznawać przeszkody drogowe na podstawie dostarczonych im danych. Kilka lat temu w Arizonie doszło do śmiertelnego wypadku, który został zarejestrowany przez kamerę zainstalowaną w pojeździe. Ostrzegam, że nagranie to jest drastyczne. Pojazd autonomiczny Ubera wjechał w kobietę prowadzącą rower, ponieważ komputer nie potrafił sklasyfikować takiego obiektu. Nie został bowiem wcześniej nauczony, że takie obiekty mogą w ogóle istnieć. To wiedzie do kolejnego problemu z pojazdami autonomicznymi i skutkami działania sztucznej inteligencji w ogóle. Skoro pojazd jest autonomiczny, to kto odpowiada za wyrządzone przez niego szkody? Jego właściciel? Producent? A może projektant algorytmu? Ten przykład pokazuje, jak złożone są wyzwania wywołane przez użycie sztucznej inteligencji. Jednak problem z pojazdami autonomicznymi to tylko wierzchołek góry lodowej. Przedmiotem najbardziej dynamicznej w ostatnich latach debaty jest tak zwana stronniczość uczenia maszynowego. Dotyczy ona sytuacji, w której działanie sztucznej inteligencji prowadzi do rezultatów krzywdzących bądź wykluczających konkretne osoby bądź całe grupy społeczne. Głośnym tego przykładem był zastosowany kilka lat temu przez firmę Amazon mechanizm selekcjonujący podania do pracy.
Amazon software engineers recently uncovered a big problem. Their new online recruiting tool did not like women. The glitch, sources told Reuters, stemmed from the fact that Amazon's computer models were trained by observing patterns in resumes of job candidates over a 10-year period, largely from men, in effect teaching themselves that male candidates were preferable.
Na czym polega problem? Wynik działania uczenia maszynowego uzależniony jest od tzw. danych treningowych, a zatem tych, na których algorytm się uczył. Z konieczności są to dane odwołujące się do przeszłości. Jeśli dotychczas pośród kandydatów, którzy zostali zatrudnieni, dominowali mężczyźni, algorytm, którego zadaniem jest wskazywanie osób z największym potencjałem do zatrudnienia, będzie stronniczy w tym sensie, że będzie rekomendować właśnie mężczyzn, odrzucając podania kobiet. Innymi słowy, uczenie maszynowe odzwierciedlać będzie przeszłość, utrwalając odnalezione tam wzorce. W tym przypadku wbrew współczesnej zasadzie równości szans kobiet i mężczyzn. Firma Amazon wycofała się z wykorzystania tego narzędzia. Jednak podobne systemy funkcjonują w wielu innych kontekstach. W Stanach Zjednoczonych, na przykład w wymiarze sprawiedliwości, gdzie służą ocenianiu wniosków o przedterminowe zwolnienie z więzienia. Niektórzy więźniowie tylko dlatego, że należą do tej samej mniejszości etnicznej czy rasowej, co dotychczasowi recydywiści, sklasyfikowani będą jako należący do grupy podwyższonego ryzyka i ich podanie o wcześniejsze zwolnienie zostanie odrzucone. Decyduje o tym statystyczne podobieństwo do odnalezionych przez algorytm w danych wzorców z przeszłości. Na ten problem zwracała uwagę Cathy O'Neil w książce pod bardzo znaczącym tytułem Broń matematycznej zagłady. Jeśli spojrzymy na tę sytuację z punktu widzenia etyki, dostrzeżemy naruszenie jednej z podstawowych wartości, jaką jest ludzka autonomia. Związane z nią jest prawo do równego podmiotowego traktowania oraz zakaz dyskryminacji. Zgodnie z obowiązującymi w naszej kulturze normami, powinniśmy być oceniani nie przez pryzmat przynależności do tej czy innej grupy, lecz ze względu na nasze indywidualne czyny.
Ktoś mógłby powiedzieć, że opisywany problem z uczeniem maszynowym ma charakter wyłącznie techniczny. Po prostu algorytmy opierają się na zbyt małej ilości danych treningowych, a zatem na ograniczonej liczbie wzorców. I to prowadzi do szkodliwych, lecz niezamierzonych skutków. Głośnym przykładem był algorytm Google, który klasyfikował zdjęcia znajdujące się w kolekcjach użytkowników.
Internet giant Google has apologized for what can be called a racist blunder. The company's automatic image recognition feature in its photo application identified two black persons as gorillas, and in fact even tagged them as so. Complaining against the racial slur, the person from New York left a message for Google saying, "I'm dark-skinned and not a gorilla." Google said it's appalled and genuinely sorry for the incident and promised to take immediate action to stop such interpretation by image recognition software.
Problemem w tym przypadku było to, że dane treningowe zawierały zbyt małą liczbę zdjęć osób czarnoskórych. Ale to przykład sprzed kilku lat, a zatem biorąc pod uwagę tempo rozwoju technik cyfrowych, przykład historyczny. Przyjrzyjmy się zatem najnowszym rozwiązaniom. Do takich należy niezwykły model sztucznej inteligencji o nazwie DALL-E 2.
Have you ever seen a polar bear playing bass? Or a robot painted like a Picasso? Didn't think so. DALL-E 2 is a new AI system from OpenAI that can take simple text descriptions like a koala dunking a basketball and turn them into photorealistic images that have never existed before. DALL-E 2 can also realistically edit and retouch photos. Based on a simple natural language description, it can fill in or replace part of an image with AI-generated imagery that blends seamlessly with the original.
Fantastyczne, a jednak DALL-E 2, nazwany tak dla uczczenia hiszpańskiego surrealisty Salvadora Dali, ma wciąż problemy ze stronniczością, wynikającą z jakości danych treningowych. Jeśli na przykład poproszony zostanie o wygenerowanie obrazów prawników, po angielsku lawyers, efektem będą obrazy dostojnych mężczyzn w togach. Prośba o obrazy flight attendants czy nurses powodują wygenerowanie obrazów kobiet. W ten sposób potwierdzane są stereotypy, od których dziś chcielibyśmy przecież odchodzić. Można mnożyć podobne przykłady, w których brak korekty stronniczości zawartej w danych treningowych wiedzie do niepożądanych rezultatów. A nie mówiłem o innych, równie, a może bardziej złożonych problemach. Sztuczna inteligencja daje nowe możliwości manipulacji i dezinformacji. Chodzi nie tylko o fake news, lecz także o tak zwane deepfakes, czyli wygenerowane przy użyciu uczenia głębokiego klipy wideo, w których pojawia się na przykład Barack Obama ogłaszający, że porozumiał się już z Billem Gatesem w sprawie daty rozpoczęcia kolejnej pandemii. Zaawansowane narzędzia analizy danych, a tym jest przecież w istocie wąska sztuczna inteligencja, pozwalają także na skuteczne profilowanie użytkowników i kierowanie reklamy czy propagandy politycznej, jak było to przy okazji skandalu z udziałem Facebooka i firmy Cambridge Analytica. Spróbujmy więc wreszcie odpowiedzieć na pytanie, jak temu wszystkiemu zaradzić. Podstawowym wyzwaniem jest sama świadomość osób tworzących rozwiązania oparte o sztuczną inteligencję. Osoby te często mogą nie rozumieć istoty problemu. O czym wy w ogóle mówicie? Przecież algorytmy i modele, które tworzymy, są spektakularne i innowacyjne, a wasze życie staje się dzięki ich zastosowaniu o wiele łatwiejsze.
Pierwszą myślą osób, które opisane przeze mnie problemy jednak dostrzegają, było: ustalmy jasne reguły, według których technika oraz ludzie, którzy ją konstruują, powinni się zachowywać. Niektórzy twierdzą, że problem rozwiązują już znane z literatury fantastyczno-naukowej trzy prawa robotyki. Zaproponował je w swoich opowiadaniach amerykański pisarz Isaac Asimov.
Well, back in 1939, I began writing robot stories. And by the time I'd written 2 and 3, there was a pattern in these stories which John Campbell, the editor of Astounding Science Fiction and my literary father, pointed out to me. He said I was having my robots behave as though they were guided by three laws. The first law was that a robot couldn't hurt a human being or through inaction allow a human being to come to harm. The second law was that a robot had to obey orders given it by human beings, provided that didn't conflict with the first law. And the third law was that a robot had to protect its own existence, except where that would conflict with the first two laws.
Zauważmy, że prawa robotyki Asimowa zmierzają do tego, by stworzone przez nas maszyny pozostały tylko i wyłącznie posłusznymi nam narzędziami. W filozofii techniki pogląd ten nazywamy instrumentalizmem. Mówi on, że technika jest w zasadzie neutralna i to tylko od nas zależy, czy młotka użyjemy do wbijania gwoździ, czy do dokonania morderstwa. Problem polega na tym, że nie wszystkie maszyny są takimi neutralnymi narzędziami. Ludzkie wynalazki powstają zawsze w pewnym określonym celu i to ów cel wyznacza zakres podstawowych funkcji dla tych wynalazków. Owszem, pistoletem możemy pewnie także wbić gwóźdź, jednak podstawowe przeznaczenie pistoletu, jego zasadnicza zamierzona funkcja jest zupełnie inne. Z algorytmami sztucznej inteligencji sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana. Nie tylko mają one pewne konkretne przeznaczenie, na przykład podsuwanie nam kolejnych filmów z kotkami, aby zatrzymać nas na długie godziny przed ekranem telefonu. Algorytmy zaczynają rządzić naszym życiem, czy to rekomendując najlepszą ich zdaniem trasę, czy to decydując o przyznaniu nam kredytu bądź wizy. Innymi słowy, sztuczna inteligencja bywa narzędziem, częściej jednak jest elementem złożonego systemu, w który wbudowane są pewne cele i wartości. Prawa robotyki Asimowa mają więc ograniczone zastosowanie. Dlatego też w ostatnich kilku latach na masową skalę powstawać zaczęły kodeksy etyczne sztucznej inteligencji. Już kilka lat temu na świecie było około 100 takich kodeksów. Stworzyły je rozmaite organizacje międzynarodowe. W Unii Europejskiej takim dokumentem były wytyczne w zakresie etyki dotyczące godnej zaufania sztucznej inteligencji stworzone przez niezależną grupę ekspertów wysokiego szczebla do spraw sztucznej inteligencji powołaną przez Komisję Europejską w czerwcu 2018 roku. Jeśli kogoś nie zanudziła na śmierć sama nazwa tego dokumentu, może zajrzeć do środka i dowiedzieć się, że sztuczna inteligencja powinna być po pierwsze zgodna z prawem, po drugie etyczna, po trzecie rzetelna.
Mówiąc poważnie, dokument unijny opisuje szereg zasad etycznych, takich jak poszanowanie autonomii człowieka, zapobieganie szkodom i zagrożeniom, uczciwość i sprawiedliwość, a także transparentność i możliwość wytłumaczenia. Zwłaszcza ta ostatnia zasada jest ważna. Bardzo często nie wiemy bowiem, z czego wynikają rezultaty działania algorytmów uczenia maszynowego. Mechanizmy obliczeniowe modeli uczenia głębokiego są tak skomplikowane, że niemożliwe jest opisanie ich w sposób zrozumiały dla ludzi. Rekomendacje grupy ekspertów, zawierające także wytyczne, które powinny zostać w praktyce wdrożone przez firmy rozwijające produkty opierające się na sztucznej inteligencji, były istotnym krokiem naprzód. Od początku jasne było jednak, że nie wystarczy ustalenie zasad i zaleceń etycznych, aby sytuacja zmieniła się na lepsze. Wprawdzie w praktyce już teraz niektóre instytucje finansujące pracę nad nowymi technologiami, takie jak na przykład Polskie Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, wymagają wdrożenia w życie zasad nakreślonych w unijnym dokumencie, jednak działające na rynku firmy komercyjne wciąż nie mają takiego obowiązku. Owszem, firmy technologiczne, które wykorzystują sztuczną inteligencję w swoich komercyjnych produktach, ogłaszają, że kierują się zasadami etycznymi. Powołują nawet do tego specjalne ciała nadzorujące. Microsoft chwali się na swoich stronach internetowych zastosowaniem odpowiedzialnego podejścia do rozwoju sztucznej inteligencji. Bardzo często mamy jednak do czynienia ze zjawiskiem ethics washingu, czyli pozorowanego wdrażania etyki sztucznej inteligencji jedynie w celach wizerunkowych. A kiedy zatrudnieni do kontrolowania etyczności algorytmów eksperci zaczynają wskazywać na realne problemy, dobra wola korporacji się kończy. Dobitnie wskazuje na to przykład Timnit Gebru, etyczki zajmującej się sztuczną inteligencją zatrudnionej przez Google.
In early December, artificial intelligence ethics researcher Dr. Timnit Gebru received an email from a VP at Google noting Gebru's resignation from the company while she was on vacation. Gebru had had some difficult interactions with the company after a Google exec asked her to retract or remove her name from a paper that she had submitted to a conference. The paper outlined the risks related to the use of large language models, a form of AI. Google maintains, from what I understand, maintains that you resigned.
I mean,
How do you view your departure?
I'm pretty sure I got fired.
Widzimy więc, że same kodeksy etyczne oraz dobra wola korporacji nie wystarczają. Dlatego też ostatnio od rozważań etycznych zaczyna się przechodzić do propozycji regulacji prawnych, które będzie można egzekwować. Unia Europejska znów jest tu kluczowym graczem. W ubiegłym roku Komisja Europejska przedstawiła propozycję Artificial Intelligence Act, aktu prawnego, który uregulować ma rynek sztucznej inteligencji. Prawo to proponuje wyróżnienie kilku kategorii produktów wykorzystujących sztuczną inteligencję ze względu na to, jaki jest poziom ryzyka stwarzanego przez dany produkt. AI Act ma również wprowadzić zakaz masowej inwigilacji biometrycznej, a także wykorzystywania sztucznej inteligencji do manipulacji podprogowej oraz w systemach zaufania społecznego. W tym ostatnim przypadku chodzi o systemy oceniające nasze zachowanie i ustalające na tej podstawie np. naszą zdolność kredytową.
W debacie nad AI Act nie brak jednak głosów krytycznych. Czego one dotyczą? Po pierwsze, sposobu definiowania sztucznej inteligencji. Wedle projektu system sztucznej inteligencji oznacza oprogramowanie opracowane przy użyciu co najmniej jednej spośród technik i podejść wymienionych w załączniku pierwszym, które może dla danego zestawu celów określonych przez człowieka generować wyniki takie jak treści, przewidywania, zalecenia lub decyzje wpływające na środowiska, z którymi wchodzi w interakcję. Z kolei techniki wymienione w załączniku do aktu obejmują a. Mechanizmy uczenia maszynowego, w tym uczenie nadzorowane, uczenie się maszyn bez nadzoru i uczenie przez wzmacnianie z wykorzystaniem szerokiej gamy metod, w tym uczenia głębokiego. B. Metody oparte na logice i wiedzy, w tym reprezentacja wiedzy, indukcyjne programowanie logiczne, bazy wiedzy, silniki inferencyjne, dedukcyjne, rozumowanie symboliczne i systemy ekspertowe. C. Podejścia statystyczne, estymacja bayesowska, metody wyszukiwania i optymalizacji. Tak szeroka definicja sztucznej inteligencji może powodować, że podpadać pod nią będą wszystkie programy komputerowe. Po drugie, krytykowane jest w ogóle to, że Unia Europejska próbuje uregulować sztuczną inteligencję jako taką, tak jakby istniała jakaś jedna abstrakcyjna sztuczna inteligencja. Wyobraźmy sobie chatbota, który zbiera wywiad na potrzeby badania lekarskiego. I wyobraźmy sobie aplikację w naszym telefonie, która sugeruje nam najszybszą trasę przejazdu. Wyobraźmy sobie dalej samochód autonomiczny i system bankowy, który oblicza naszą zdolność kredytową. Tak, można powiedzieć, że w każdym przypadku została zastosowana jakaś forma sztucznej inteligencji. Poza tym jednak cele i funkcje danego rozwiązania technicznego są od siebie bardzo odmienne. Zamiast jednego wszechogarniającego prawa powinniśmy raczej skupić się na tym, by wzbogacić regulacje już funkcjonujące w poszczególnych obszarach. Chcemy etycznych chatbotów medycznych? Zmieńmy ustawy regulujące rynek usług medycznych. Chcemy etycznych i bezpiecznych pojazdów autonomicznych? Zaktualizujmy kodeks drogowy. Chcemy przejrzystych algorytmów decydujących o przyznaniu kredytu? Znowelizujmy regulacje dotyczące bankowości. W tym ostatnim obszarze zresztą już funkcjonują pewne rozwiązania prawne. W Polsce od pewnego czasu banki mają obowiązek wyjaśnienia przyczyn odmowy udzielenia kredytu. Takie podejście, choć oznacza konieczność wykonywania ogromnej pracy legislacyjnej, wydaje się o wiele bardziej obiecujące. Czy zatem, jeśli pójdziemy tą drogą, uczynimy sztuczną inteligencję etyczną? Mój sceptycyzm w tym zakresie wiąże się z faktem, że jak dotąd skupiamy się prawie wyłącznie na samej technice, lekceważąc szerszy społeczny, ekonomiczny i polityczny kontekst jej działania. Sztuczna inteligencja rozwijana jest dziś przede wszystkim przez firmy komercyjne. Oznacza to, że powstające rozwiązania nastawione są na dostarczanie zysku ekonomicznego. Co więcej, o kierunkach ich rozwoju decyduje bardzo niewielkie grono osób stojących na czele potężnych korporacji technologicznych. Konkretne przejawy sztucznej inteligencji są zatem emanacją systemu kapitalistycznego i raczej wzmacniają niż osłabiają jego cechy. W tym sensie nie chcę i nie mogę zakończyć naiwną, optymistyczną bajką, że aby uczynić sztuczną inteligencję etyczną, wystarczy, byśmy bardziej świadomie korzystali z techniki. Owszem, to ważne, ale niewystarczające. Prawdziwą zmianę przynieść by mogło dopiero przewartościowanie całego systemu ideologicznego, w którym tkwimy razem z naszymi wynalazkami technicznymi.
Co zatem możemy zrobić, jeśli przynajmniej chwilowo nie zanosi na to, by światowy system kapitalistyczny upadł? Myślmy w kategoriach ludzkich, a nie cyfrowych. Nie ulegajmy pokusie kwantyfikacji wszystkiego. Uczmy się rozpoznawać i przeciwstawiać algorytmizacji naszego życia. Zamiast ślepo podążać za rekomendacjami YouTube'a czy Spotify, spróbujmy sięgać po to, czego jeszcze nie znamy i edukujmy innych na ten temat. A jeśli jesteśmy odpowiedzialni za skonstruowanie bądź wdrażanie algorytmów sztucznej inteligencji, starajmy się dostrzegać ich szersze efekty, a nie tylko to, czy realizują bądź nie pewne wąsko określone cele. Czy wystarczy to, aby uczynić wąską sztuczną inteligencję etyczną? Nie jestem w tej mierze przesadnym optymistą. Mam jednak na to nadzieję, ponieważ coraz więcej badaczek i badaczy stara się mierzyć ze społecznymi konsekwencjami technik cyfrowych. Pojawiają się też nowe organizacje pozarządowe i ruchy obywatelskie, które walczą ze stronniczością i nieprzejrzystością algorytmów. Kolejnym powodem do nadziei są propozycje regulacji. Nie tylko unijny AI Act, lecz także prawa przyjmowane przez poszczególne państwa, w tym Brazylię, Nową Zelandię, a zwłaszcza Chiny, które są potężnym graczem globalnym w zakresie nowych technologii. Może zatem ostatecznie wąską sztuczną inteligencję uda nam się ucywilizować. Czy zapobiegnie to perspektywie zdominowania nas przez przyszłą superinteligencję? Niekoniecznie, ale może przynajmniej odejdziemy jako gatunek z godnością, ostrzeliwując się z miotaczy ognia Elona Muska.